Cześć słoneczka, z tej strony Sylwia z kanału Poziomka. Lubicie owocowe koktajle? Może nawet takie zmrożone w upalne dni? A czy lubicie te koktajle z Littlest Pet Shop? Przygotowałam dla Was nie lada niespodziankę. Dwa gigantyczne zestawy z figurkami Littlest Pet Shop. Tylko że pet shopy wyglądają bardzo zabawnie. Zwróćcie tylko uwagę, jak wyglądają te pudełka z pet shopami. Są to takie maszyny, do których się wrzuca pieniążki, wybiera numerek i na dole wyskakuje nam na przykład napój albo jakaś przekąska. Tym razem w zielonej maszynie mamy pet shopy owocowe z zakręconymi czapkami. Tak one, moi drodzy, będą wyglądać. To samo jest w tym drugim pudełeczku. Pet shopy wyglądają naprawdę zabawnie. Będą wyglądać po prostu ekstra. I wszędzie tutaj, spójrzcie, tylko jest lód rozsypany. I ja więc sięgam po nożyczki i od razu sobie otworzę to pudełko. Chyba zrobię to tutaj górą. Widzę, że tutaj jest zaklejone. Zobaczymy, jak w ogóle się dostać do środka tego pudełka. O, dobra. Czy uda nam się to wszystko wyciągnąć? Spójrzcie tylko. A, słuchajcie, to nie jest takie łatwe. Tutaj w zasadzie, o, pet shopy są w takich małych pudełeczkach i pierwszy z nich to jest chyba krab. Ma tutaj szczypce. Krab ma również swoją muszlę i czapkę na głowie. On to jest chyba koktajl arbuzowy. Sprawdzam, czy można to ściągnąć. No, troszeczkę ciężko. Ale Pet Shop prezentuje się ekstra. Dodatkowo ma jeszcze tutaj słomkę do picia. Kolejny Pet Shop. To sówka! Sowa mądra głowa, mogłabym powiedzieć. Co to za owoce tutaj? To chyba wisienki albo czereśnie. Ale sówka wygląda słodziutko. O, spróbuję ściągnąć to. O, tutaj się uda. I mamy po prostu zwykłego pet shopa. Jeżeli ktoś z Was zbiera pet shopy, to kciuki do góry. Chcecie więcej pet shopów? To wpadnijcie na kanał Bajkowo TV. Tam powinny się pojawić. I mamy tutaj czapkę po prostu. Wygląda jak hełm troszeczkę. Bardzo szybciutko możemy to z powrotem założyć naszemu owocowemu pet shopowi. Będziemy sobie później głosować i wybierać najładniejszego pet shopa. Z tych dwóch zdecydowanie bardziej podoba mi się krab. Sięgam dłonią po następne.
Ktoś z bananami na głowie. A dokładnie, moi drodzy, jest to piesek. Tak się prezentuje. Troszeczkę wygląda jak szczeniaczek, jak taki malutki piesek. Ma on sok bananowy, w zasadzie pewnie koktajl bananowy, ale zdecydowanie bardziej podoba mi się ten krab jasno-fioletowy. Dobra, nurkuję dalej, kochani, bo tam coś jeszcze zostało. O rany, króliczek! Chyba tak. Króliczku, to ty? Nie, to jest kot. A, myślałam, że królik, ale ma za małe uszy jak na królika. Zresztą sprawdźmy sobie. Kotek albo misiu? Chyba bardziej misiu, bo kotek miałby dłuższy ogon. <laughs> No, troszeczkę dziwnie wygląda. Napój jest ciemno-niebieski i mamy tutaj na górze jagódki. Chyba tak, albo ciemne winogrono. Ale zwierzaczek wygląda słodziutko. Został ostatni pet shop tutaj na dole i chciałam otworzyć to okienko, ale oni, słuchajcie, tutaj zablokowali nam to okienko. Musimy użyć tej maszyny. Jest napisane pull, czyli pociągnij za to. A, zobaczcie, co ja tutaj wyciągam. <laughs> To chyba jest flaming. Wyciągnęłam prawie całe. No i teraz możemy otworzyć to okienko i wyciągamy. Kogo my tutaj mamy? Liska. Lisek chytrusek, tak się mówi. Natomiast on jest jakimś napojem gazowanym. Jest to napój w puszce, który troszeczkę się rozlał. Lisek wygląda przesłodko. Od razu widać, że to prawdziwy lisek, bo ma rude futerko i długi, długi lisi, puchaty ogon. Mam jeszcze przecież drugie pudełko pełne niespodzianek, więc to nie koniec. Ale zacznijmy otwieranie tutaj od tego zwierzaka, od dołu. Czyli znowu, słuchajcie, muszę tutaj odczepić tę końcówkę. Przyczepiona jest ona taśmą. Póki co okienko jest zamknięte, ale pociągamy tu. A teraz wychodzi jakiś zwierzak. Tadam, tadam, tadam. I możemy otworzyć to. Wyciągamy zwierzaczka. To jest kangurek. Jaki słodki! Chyba jest lepszy od tego kraba. Ma przepyszną chyba lemoniadę cytrynową albo limonkową i ma zielony kapelusz.
Teraz tak, produkty w takiej maszynie spadają zawsze na dół, więc my postawmy tę naszą maszynę. A, słuchajcie, spadło, spadło, widzieliście? Spadły kolejne zwierzaki, jakbyśmy tutaj wrzucili pieniądze. No i tutaj teraz mamy kotka. Przepięknego kocura z lemoniadą pomarańczową. Kocur ma przepiękny, długi ogon. No i uszy tutaj wystają jeszcze. Wygląda przesłodko. Kocham koty, więc ten pet shop mi się podoba. Odkładam go. Uuu, słuchajcie, następny pet shop też jest ciekawy, bo to jest psiak. Wygląda jak pudel. Z napojem winogronowym, winogrono fioletowe. Tutaj można łatwo ściągnąć. Pet shop prezentuje się w ten oto sposób. Trochę wygląda jak taka rasa psów, która wygląda jak mopy. I on ma tutaj właśnie taką sierść. Wkładamy z powrotem. Teraz zdecydowanie lepiej wygląda. Odkładam. Znowu zamykamy, słuchajcie. I spadło na dół. Nasza maszyna. I mamy flaminga, różowego ptaka, który ma na głowie napój ananasowy. Flaming wygląda ekstra, <laughs> taki chudy jak nasz polski bocian, prawda? I ostatni, też będzie należeć do moich ulubionych. Truskawkowy albo malinowy napój. To jest motylek z takimi skrzydełkami. Uwielbiam takie pet shopy, takie właśnie rzadkie zwierzaki. Moja kolekcja pet shopów wygląda super! Teraz, gdy je zmieszałam, to wygląda jak owocowy koktajl. Spróbujmy jeszcze pozamieniać czapki niektórym zwierzakom. Kangurek. O, jak słodko! O rany, chociaż trochę podobny jest do zajączka, ale to jest zdecydowanie kangurek. Miał taką limonkową czapkę. To zamienimy go z czapką sowy. Sprawdzimy, czy da radę. Musicie szukać czapek, które mają podobny kształt, bo nie wszystkie da radę założyć innym. Na przykład tutaj on ma takie specjalne wycięcia na sierść.
Zobaczymy, czy to się w ogóle zmieści, bo sowa ma uszy odstające. O, zmieściło się! Powiem Wam szczerze, że nawet ładniej pasuje do tych zielonych oczu. A chyba, wiecie co, ten zwierzak się tu nie zmieści, bo ma za duże uszy. Ale spróbujmy. A, uszy się nie mieszczą. <laughs> Miałam rację. Jego uszy były schowane tutaj, widzicie? W tych dziurkach. To spróbujmy może jeszcze jakiegoś zwierzaka. Może lisek nam pożyczy swoją czapkę dla kangurka. Czy tutaj jest miejsce na uszy? A, też nie ma. No trudno, kangurek, słuchajcie, musi zostać przy swojej limonkowej czapce. A tę może założymy... Temu psiakowi się nie zmieści. Temu! O właśnie, temu misiakowi chyba. <laughs> Misiaczek, słodziaczek. I wkładamy go tutaj. Ma większą głowę, zdecydowanie. Ciężej jest to wsunąć. No, ale się chyba udało. Jestem zakochana w tych pet shopach. Mam od razu ochotę zrobić jakąś metamorfozę laleczki LOL Surprise, która będzie owocową laleczką dla tych pet shopów. Więc chyba się zaraz zabiorę za pracę. A jeżeli chcielibyście zobaczyć tę laleczkę, no to oczywiście wpadnijcie na kanał Bajkowo TV. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Słyszymy się już jutro w zupełnie nowym odcinku. Pet Shopy na pewno się jeszcze pojawią na kanale Poziomka i na kanale Bajkowo TV. Do usłyszenia! Pozdrawiam Was i sięgam po mojego ulubionego pet shopa, czyli po tego fioletowego kraba. Do usłyszenia! Pa, pa!